Więc witajcie, dziś mamy kolejne wyzwanie. Mamy teraz demony szybkości. Coś musi być w powietrzu. Wszyscy wariują. Jest to na Maple Lodge, więc tam ruszmy się. Więc mamy już ostatni dzień eventu. O, jesteśmy fast. Za 24 godziny event się skończy i wszystkie świąteczne ozdoby znikną i już nie będzie można sobie zdobywać punktów. Event ogólnie był skończony, no ale dalej został event jeszcze przez jeden dzień nam jeszcze został, więc niedługo nam zniknie. Będzie koniec i przepadnie na zawsze event. Witaj Rasus, hello. Dobra, więc mamy demony szybkości, czyli zgaduję, że te wyzwanie polega na to, że wszyscy są fast. My jesteśmy fast i duch jest fast. Jesteśmy na Maple Lodge, więc jesteśmy na świątecznej mapie. Więc zobaczymy, jak to nam pójdzie. Więc weźmy podstawowy taki sprzęt, I mean, nic lepszego nie mam tak naprawdę. EMF, latarka, termometr. Takie podstawowe rzeczy i zobaczmy, jak to nam pójdzie. Jesteśmy fast, that's good. Jesteśmy na dużej mapie, na której przemieszczanie się nie jest takie łatwe. Gdzie mam bezpiecznik? Mogłem sprawdzić, zanim poszedłem. Więc Maple Lodge mamy ładnie ozdobione jeszcze przez jeden dzień zostanie tylko. Ja event zrobiłem na tyle, żeby po prostu coś tam pozdobywać punktów. Zdobyłem chyba około tam 500 ileś punktów, 530 chyba punktów zliczało mi, bo niedawno dodali też dodali funkcję, że teraz jest tablica wyników, więc ludzie mogą porównywać top 10, pokazuje tylko, pokazuje twój wynik jaki masz, na jakim miejscu jesteś i top 10. Tak na chwilę obecną to wygląda, więc jeżeli ktoś chce sobie sprawdzić, ile punktów zdobył przez ten cały event, może sobie to sprawdzić na tej tablicy, co jest miłe. No i pokazuje top 10 graczy i zaskakująco top 10 graczy. Wszyscy gracze byli na konsoli, co jest dość ciekawe, że ludzie na konsoli aż tak cisną. Widziałem, że ludzie tam zdobywali jakieś 40 tysięcy punktów przez cały event. To jest insane. No bo ogólnie w tym evencie zdobywasz ile jakieś. Ja na moim poziomie trudności na tej 11, na tym poziomie trudności, na tym moim, na tej 11 zdobywałem ile, nie wiem, 32 punkty? Tak około. Więc nie wyobrażam sobie, ile to gier musi być. Musiałbym obliczyć to. 40 tysięcy podzielić na 30. Jakbym grał na przykład na moim poziomie trudności, ile by mi to zajęło. No ale nieważne. Na razie odnajdźmy ducha. Niestety jesteśmy na zewnętrznej mapie, czyli nie jesteśmy w takich dokładnie zamkniętych pokojach. Więc temperatura za bardzo nam to nie pomoże, ponieważ wszędzie będzie po prostu zimno. Ponieważ tak to działa niestety, więc to trochę sucks. Więc musimy po prostu chodzić i mieć nadzieję, że jakoś tam na ducha trafimy. 7 stopni, 5 stopni. To wydaje się być zimniej.
6 stopni. No 8 stopni, chyba jest podobny. Ale na razie nie ma żadnych dźwięków, nic się nie dzieje. Dosłownie na razie nie mieliśmy jeszcze ani jednej chyba interakcji, przynajmniej żadnej nie wykryliśmy tu w okolicy żadnej. Więc duch chyba będzie w domku. A ja zapomniałem wziąć zapalniczki. Więc szybko wróćmy po nią, a my nie jesteśmy fast. Jakieś interakcje się działy, czyli duch gdzieś coś robi. O, nie mamy zapalniczek. Okej, nie mamy zapalniczek, ale dostaliśmy smudge sticky i świeczki? Okej, to jest dumb. <laughs> Co mamy z nimi zrobić? Jakby ze świeczkami nic nie zrobię, ani z smudge stickami, jeżeli nie mam zapalniczek żadnych. To jest trochę bez sensu. Okej, nie wiem, co deweloperzy myśleli, robiąc to. Pamiętam, że coś takiego właśnie było. Coś kojarzę właśnie. Że jakieś wyzwanie miało skopane niektóre przedmioty. Te wyzwania są dziwnie skonstruowane przez deweloperów, naprawdę. Oni, ja nie wiem, jak oni czasami je tworzą. Czasami w ogóle nie są przemyślane, że po prostu dają nam przedmioty, których nie możemy wykorzystać. Czasami dają nam przedmioty tak, że nie da się ich jakoś połączyć, ani nawet użyć. No jak teraz mam na przykład smudge sticki i świeczki, nie możemy ich użyć. Nie mamy zapalniczki. Bez zapalniczki smudge stick i świeczka jest bezużyteczna. To jest so dumb. Więc nie wiem, czemu tak dziwnie zrobili, no ale niech im będzie. Dobra, czy duch tu jest? Hello? Ja to blokuję trochę. Jesteś tu, duchu? O nie, te dalej są. No tak, event tu dalej się dzieje w teorii. Więc w teorii dalej możemy tu punkty zdobywać. No słyszę, o, mamy mroźną temperaturę. Oh my god, duch jest aż tutaj. Gdzie jest? Jesteś dosłownie aż tutaj, na samym końcu. Mamy 11 stopni, okej. Taka różnica temperatur. To jest 11 stopni, to jest minus 5. Ale mamy przynajmniej jakiś dowód. A, więc chociaż tyle mamy. Okej. Chodźmy po pozostałe rzeczy. Bo przynosimy, bo zgodę, że mam wszystkie trzy dowody, jak to zazwyczaj w tym wyzwaniu jest. Rzadko, wyzwanie naprawdę musi być jakieś przypisane, że mamy 0 dowodów, albo że gramy na koszmarze, żebyśmy musieli się martwić o jakąś mniejszą ilość dowodów. Na szczęście takich wyzwań jest w miarę mało. A niedługo się, chyba teraz już będziemy się zapętlać z powrotem z wyzwaniami. Nie wiem, czemu jedno wyzwanie omija nas, jakby te wyzwanie, że chyba światła są zgaszone. Bo ostatnio kilka razy mieliśmy, to jest duży skok. Oj, to jest taka pęknięta linia, to wygląda jak bliźnięta. To wygląda jak dwie interakcje bardzo blisko siebie, przez co linia jest taka delikatnie załamana. Widzicie, leci tak i później jakby tak jest troszeczkę załamana i tak bardziej do góry idzie. To znaczy, że dwie interakcje były tak blisko siebie, że są praktycznie na siebie nałożone. To oznacza właśnie.
No dobra, czy jeżeli to byłby bliźnięta, to byłyby Ghost Orby, nie byłoby, byłby to Spirit Box i EMF5. Bo EMF5 na razie nie widzę. Tu jest dość wysoki skok, ale to są jakby dwie interakcje na sobie. Więc to mi za bardzo nie pomoże. Dobra, zobaczmy. Orbów nie mamy. O! Miałem rzut przedmiotem. Okej, jest EMF5. Okej, czyli to chyba będą... Jeez, interakcje się tu dzieje. Dobra, więc to chyba po prostu będą bliźnięta. Bo to, że mieliśmy takie dwie interakcje blisko siebie tam, na tym where are you? Okej, mam po prostu bliźnięta. Okej, na podstawie tego jednego dowodu mogliśmy to tak naprawdę odkryć. Musimy jeszcze oczyścić za pomocą kadzidła i zrobić zdjęcie ducha. Okej. Wow, kadzidłem nie oczyścimy, bo nie mamy zapalniczek, ale zdjęcie ducha możemy spróbować zrobić. Mamy przeklęty przedmiot jakiś? Kartę tarota? Tyn, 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 tyn. Ciekawe, że tak zrobili te jeszcze wyzwania. Te wyzwania trochę ułożyli, jakby były jeszcze pod mapy, które mają sobie event, dlatego wydaje mi się, jakby wtedy zrobili, że speedrun jest eventem, bo speedrun jest na Tanglewood, a Tanglewood jeszcze jest na mapie, która jest związana z wyzwaniem. Więc nie wiem, czy oni tak to zrobili, żeby ludzie mogli jeszcze, robiąc wyzwanie, zbierać punkty. Czy coś takiego. Jeżeli tak o to im chodziło, no to okej, ale jest trochę dziwne, że znowu tak trochę minęliśmy ten właśnie, jedno wyzwanie, te światło zgaszone, czy jakoś tak to się nazywało? Ja dobrze pamiętam. Fajnie jakby na tej mapie, na przykład to jest dziwne, bo na Point Hope, czyli na tej latarni, są zapałki. Zaskakująco leżą tam zapałki, chyba na jednym z tych, na jednym ognisku, czy na tym takiej blaszce, gdzie można zapalić ognisko. Leży tam pudełko zapałek, jest tam tylko jedna zapałka, ale nadal jest to tak jakby jedyna mapa, która ma jakby przedmiot. To jest jakby jedyna mapa, która ma jakby przedmiot taki, który gracze mogą użyć, jakby możemy go podnieść i z niego korzystać, taki przedmiot, który jakby my możemy wziąć. To jest właśnie trochę ciekawe. Więc dziwne, że na innych mapach tego jeszcze nie porobili, bo jakby na tej mapie był taki przedmiot, na przykład były tu zapałki gdzieś na mapie, można było je podnieść i użyć. To byłoby nawet cool takie zastosowanie, że musisz używać przedmiotów na mapie jakby. Ta szafa się rusza, wygryz. Zależy gdzie stoję, szafa się rusza. Oh Jesus. O, mam twoje zdjęcie. Bitch. No i dostaliśmy EMF 5 nawet, ale szafa się rusza, nie? Jakby dwie szafy, wait, what? Okej, to jest cursed. Ja się stąd zwijam, to wszystko jest jakieś cursed. Yep, bo mają tą umiejętność, że mogą kilka interakcji zrobić jakby jednocześnie, że wiesz, jakby dwa Dwa razy coś robią, że tu coś robią i sekundę potem coś innego zrobią. Potem można często rozpoznać właśnie bliźnięta i to właśnie tak wygląda na tym ekranie, że jest tak jakby linia, która idzie troszeczkę jakby ten i nagle się zagina tak troszeczkę, czyli są takie interakcje bardzo blisko siebie. Ale z tego, co kojarzę, normalne duchy też mogą coś takiego zrobić, tylko że bliźnięta mają taką umiejętność, że zmusza, że częściej to robią chyba. Że bardzo często to robią. Z tego, co kojarzę. Więc zobaczmy, to jest ich umiejętność. Użyte umiejętności 5 razy je, czyli 5 razy zrobił jakby podwójną interakcję, czyli że coś zrobi i jednocześnie coś innego zrobi. Tak blisko koło siebie. Więc to jest umiejętność bliźniąt. I zrobiliśmy 21 punkty na wydarzenie świąteczne, które i tak już się jakby skończyło, teraz po prostu zabieramy te punkty, żeby po prostu te punkty mieć ich więcej, tak teraz. Teraz już jakby nie da się nic za te punkty odblokować, teraz już to tylko dla nas samych zbieramy, żeby po prostu mieć ich jak najwięcej. Ok, zapominam, że nie mogę brać więcej przedmiotów, bo nie mamy kamerki na głowie jako latarki, więc jeden przedmiot mamy mniej, bo musimy mieć latarkę w ręce, inaczej będzie ciężko. Dobra, kogo mamy teraz? Joe Gacy. Ciekawe imię. Czujnik ruchu EMF, zrób zdjęcie ducha. Okej, może to da radę. Bezpiecznik mamy tam, po lewej, znaczy po prawej bardziej, jak się idzie tutaj. Jesteśmy szybcy. Jesteśmy jak piorun. Więc w miarę, jeżeli chodzi o przemieszczanie się po tej mapie, jesteśmy dobrze obcykani. No, więc nie ma, szukamy tych prezentów Krampusa. Możemy sobie jeszcze dofarmić punkty. I tak póki co szukamy ducha, więc nie ma co tutaj się za bardzo spinać. Tu trochę ciemno, zapalę wam tu światło, żebyście wy coś widzieli. Bo wiem, jak YouTube kocha kompresować. Mamy pierwszy prezent. W ogóle nie creepy. Jest śnieg? O, to jest śnieg zbugowany. What the heck is this shit? Nie będę tak wyglądać. Jak to wygląda? Scuffed. Coś tutaj jeszcze mamy? Mamy tu Slendermana? Stoi tu gdzieś? Nope. No to jest prezencik Krampusa. Strasznie losowe czasy zapłonu. Czasami szybciej się aktywują, czasami później. Zgodzę, że to jest zamierzone. Dobra, na razie nie widzę żadnych interakcji. W tej małym domku będzie się nam tam kręcił. Jak jest, możemy tam pójść i zobaczyć. Jeżeli znowu dostaniemy tam ducha, to będziemy mieli ciekawe komba na pewno duchów. Ostatnie wyzwania są takie trochę dziwne, I don't know. Dostajemy dziwne komba duchów, że albo są ciągle w tych samych miejscach, albo I don't know. Tak jakieś podobne. Okej, przegranych przedmiotów chyba nie dostaniemy. Przynajmniej ja na razie nie widzę przegranych przedmiotów. Okej, mamy aż 3 prezenty Krampusa. Im większa mapa, tym więcej możemy dostać prezent. Oh my god, 4. Jesus, okej. Jest maska z piątku 13. Ta mapa ma sporo easter eggów. O, piąty prezent?
Nie, ale mamy już piąty prezent. What the heck? Ile tych prezentów? Duchu, czy znowu jesteś tutaj? Nie, na razie nie widzę tutaj nic. Mógłbym zapalić światło? Wait, hunta mamy? Wait, hunta mamy. Nie mogę światła zapalić, ani zgasić. No i duch jest fast. Yup. Ale mamy hunta, bo ja nie byłem aż tak długo w ciemności chyba, co? Gdzieś stamtąd wyszedł. Czy duch po prostu na wejściu? Uh oh. Oh Jesus. Już dosłownie bieg tutaj. Jest fast, ale to pewnie dlatego, że wyzwanie sprawiło, że jest fast. Dobra, ale to musi gdzieś tutaj być chyba, co? O, okej, jest po prostu w wejściu. Okej, to na pewno nie są oni. I mamy spadek temperatury. Ja, czyli zazwyczaj jak mamy ducha, który nic nie robi przez dłuższy czas, to zazwyczaj okazuje się, że jest na wejściu. Ale problem jest taki, że duch nas zaatakował dość szybko. I to nie może być żaden z tych duchów, więc to musi być albo demon, albo mimik. Jesteśmy powyżej 70% psychiki. Więc dosłownie żaden duch nie może nas tutaj zaatakować. O, okej, nie możemy czujnika ruchu zrobić. Świetnie. Dobra, więc porozstawiajmy tu duchowi rzeczy. Masz tu książkę. O Jesus. Oh my god. Okej, to na pewno jest jakiś demon. Mogę spróbować cyknąć duchowi zdjęcie, ale czy to się uda, tego nie wiem. Okay, mamy pismo ducha, czyli na pewno to będzie demon. <laughs> Stuprocentowo. Yep. A my wiedzieliśmy już po tym. No, nie zawsze mógł być mimik, ale potem, że duch tak dwa razy pod rząd zrobił te szybkie hunty, to musiał być na pewno demon, bo no way, że mimik by tak dwa razy pod rząd użył umiejętności demona. Mamy ślady UV? Demon to był UV, co nie? Interakcja. To nie powinno być wpisy ducha? Jest. No, there we go. I nie zgadnę, będzie UV. Kto by się spodziewał? Ale zostało nam jeszcze zdjęcie na Krampusa. Can you give us a sign? Wiem, że nagle nie atakuje duch. Dostał krucyfiksy i nagle został, tutaj widzę, zniszczony. Ogólnie widziałem nowe wpisy, jeżeli chodzi o grę, jakie update'y będą dochodzić, więc to dość ciekawe, pokazuje nam nowe zdjęcia, jeżeli chodzi o nową zakładkę. Ta zakładka nie będzie się nazywać zdjęcia, tylko będzie nazywać się media, bo będzie można nagrywać dźwięk, bo dojdzie nowy sprzęt do gry, czyli rejestrator dźwięków, czyli będzie można nagrywać dźwięki duchów i później je sobie odsłuchiwać tutaj w naszym journalu, w naszym tutaj dzienniku. Będzie można robić te zdjęcia i zdjęcia będą teraz działać na podstawie, że Bo chcemy robić unikalne zdjęcia, czyli że nie będzie, nie trzeba, nie możemy zapełniać na przykład książki zdjęciami, że interakcja, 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 tylko że zrobimy raz interakcję, dostaniemy za nią tam dużo kasy, jeżeli z drugą interakcję zrobimy, to ona straci na wartości, będzie taka ble. Czyli będzie lepsza różnorodność zdjęć niż jedno i to samo, więc technika na sól zostanie w końcu pokonana i jeszcze w tej zakładce media będzie można nagrywać interakcje, ponieważ zawsze było to trochę dziwne, że cykamy zdjęcia rzeczy i takie, nie, serio, duch rzucił tym, uwierzcie nam. No ale zobaczymy, jak twórcy będą chcieli to rozprowadzić, bo jeszcze zobaczymy, jak ten system nagrywania będzie, bo jeżeli ten system nagrywania będzie polegał na tym, że kładziemy tu kamerę i po prostu stoimy i nic nie robimy, czekamy, aż kamera coś nagra, to będzie to realistyczniejszy system, ale na pewno o wiele nudniejszy niż po prostu cykanie zdjęć. Bo cykanie zdjęć jest takie aktywne, ty coś robisz, tu idziesz, cykasz zdjęcie, tak? Gwiazdki znikną, czy już nie będzie trzeba cykać zdjęć tak super blisko i tak centrowo, czyli po prostu cykniemy czegoś zdjęcie tak jak kiedyś w Phasmophobii, po prostu cykamy zdjęcie, nieważne jak blisko jesteśmy aparatu, system po prostu wykryje to i będzie good zdjęcie. Ile kasy będziemy na nich zarabiać, jeszcze zobaczymy. Tam widziałem, że było chyba 4 zdjęcia, czy nie wiem, może z 6 zdjęć było. Chyba 6 zdjęć. Pokazali nam tylko jakby... Okej, gdzie jesteś, gdzie jesteś? God damn it. No, niezłe ghost event robisz, takie na pewno, że nie mogę cię trafić. No i właśnie, że będą że te zdjęcia będą właśnie bardziej tak, że będzie można tylko kilka zdjęć porobić, trzeba będzie też coś nagrać i ponagrywać jakieś dźwięki paranormalne, więc to będzie dość ciekawe, jak oni to rozpracują. Ja mam nadzieję, że ten nowy system będzie fajniejszy jakoś, bo jeżeli go zrobią, że po prostu cykanie zdjęć będzie jakby dalej takie samo, będzie podobne, tylko że bez tych gwiazdek, no i trzeba będzie robić unikalne zdjęcia, czyli system zdjęć będzie przerobiony na lepsze. System nagrywania nie wiem jeszcze, jak zrobią, bo jeżeli to nagrywanie to będzie po prostu połóż kamerę i niech ona się nagrywa, to będzie boring. A rejestrator dźwięków też jeszcze nie wiem, jak do końca będzie działać. Czy będzie trzeba go trzymać akurat kiedy dźwięk jakiś jest, czy trzeba będzie coś innego robić. W opisie pisali, że nagrywa automatycznie, więc jeżeli go też trzeba będzie po prostu trzymać i on sam będzie wszystko robić za ciebie, to też będzie trochę taka nuda. No ale zobaczymy, co deweloperzy wymyślą. Pokazali też kilka zdjęć, jak nowy Bleasdale będzie wyglądać i nowy Grafton. Trochę tak pokazali, żeby ludzi zachęcić. Będzie dość ciekawe. Nowa mapa. Yep, to jest demon. Bleasdale będzie teraz taką jakby takim wyrafinowaną, takim domkiem, gdzie będą takie ładnie, ładnie wszystko tam w środku będzie wyglądać. A Grafton będzie trochę takim jakby takim domkiem artysty. Że no, coś takiego. Chyba nawet Bleasdale na strychu. Strych będzie też Ale ładne zdjęcie mamy. Ale mam cię. Ale możemy się zwijać. Jak Grafton będzie takim chyba, albo to był Blizny, nie, jak Grafton będzie chyba, że miał takie właśnie, że mieszka tam jakiś artysta i tam będzie pełno manekinów i wszystkiego. A Bleasdale będzie taką jakby, taką, nie wiem, takim, nie wiem jak to nawet nazwać. Są takim ładnym domem wiejskim, gdzie będzie pełno tam różnych jakichś, różnych tam właśnie takich rzeczy, jak jakieś pokoje z różnymi tam jakimiś talerzami, jakimiś tym różnymi tam jakieś rzeczy, które ktoś pozdobywał z różnych krajów, tam jakieś takie różne trofea, ktoś sobie pozakładał. I będzie miało nawet taki strych, że będzie podzielony na dwie części, gdzie tam ten strych będzie podzielony na dwie części, gdzie jedna z nich to będzie magazyn, a druga to będzie jakiś pokój dziecięcy, więc to będzie dość ciekawe. Bo aktualnie ten strych jest taki po prostu wielki. <laughs> I to tyle. Więc to wszystko ciekawie wygląda. Przynajmniej wygląda. Jak to przekształci się na grę, to dopiero dowiemy się, jak to wyjdzie. Nie wiadomo jeszcze kiedy. Wiemy na pewno, że w nowym roku, to na pewno. Czujnik ruchu, odpędź kadzidłem i EMF. Ok, możemy zrobić tylko jedno z tych zadań. Jak miło. Mamy tutaj prezenty Krampusa, możemy je już szukać. A nie, mamy małpą łapę. Oj, małpia łapa jest tutaj? A, ona, nigdy nie wiedziałem, gdzie na Maple Lodge małpia łapa jest. Zawsze myślałem, że na Maple Lodge małpia łapa jest w porcie, tam na tym siedzeniu. Tam, gdzie ta maska tego, z piątku 13 się pojawia. Małpia łapa jest tutaj? Wow, nigdy nie wiedziałem. I ją mamy, więc to jest dość ciekawe. Możemy szczerze mówiąc użyć, żeby uwięzić ducha. Bo jest jedno życzenie, które jest dość OP, jest to uwięzienie ducha w jego pokoju. Ale na tej mapie, szczerze mówiąc, nie wiem, czy aż tak bardzo nam się przyda. I mean, można by spróbować. Na razie porozglądajmy się za prezentami. Jeżeli nigdzie nie znajdziemy ducha, to wtedy będziemy używać czarnej magii. Możemy jeszcze finalne punkty na Krampusa zdobyć. A na tej mapie jest nawet sporo tych prezentów i nawet przyjemnie się je szuka. Ja zawsze lubię tak chodzić, szukać rzeczy. Szczególnie jak jeszcze możemy na zakończenie tego eventu, bo raczej to będzie nasza ostatnia sesja w tym starym roku już. Kolejne odcinki z Phasmophobii będą już w nowym roku. Już minie rok od nagrywania, co jest trochę crazy. To jest trochę crazy raz, że już rok minął. Bo zacząłem streamować kiedy? 14 stycznia jakoś? A już mamy... Zaraz niedługo znowu będzie 14 stycznia. Dobra, podglądajmy się. Na razie mieliśmy łatwe duchy. Dostawaliśmy akurat duchy, które miały mroźną temperaturę jako dowód, więc termometr akurat nam się przydawał w tym momencie. Normalnie jak duch nie ma mroźnej temperatury, to termometr za bardzo nam nie pomoże. Okej. O, światło się dopali. Czyli duch jest w domku i to nie jest Mara. Interesting, interesting. Mam tu też prezencik.
Ja zawsze myślałem, że małpia łapa jest tutaj, bo tutaj była małpia łapa chyba na starym Maple Lodge. Ja myślałem, że dalej została tutaj nawet w nowym, ale nope. A to wychodzi, że nowy Maple Lodge jest tam na beczce z jakiegoś powodu. To jest dziwne miejsce, takie trochę nieporęczne miejsce. O, jesteś tutaj. O, i mamy nową mroźną temperaturę, bo mieliśmy poniżej zera. Okej. Czyli wiemy, że tu jesteś. Wiem, że zrobiliś nam ghost event. I wiemy, że mam mroźną temperaturę jako dowód, bo było 0,2. Jeżeli mamy poniżej 1 stopnia temperaturę, to natychmiastowo możemy uznać, że jest to mroźna temperatura. A temperatura nam podrosła, czy nagle jest 4 stopnie? O, jest 0,9, dobra, okej. Dobra, możemy iść po inne dowody. Szybko powiedz. Tutaj już chyba nie ma. O, tu jest jeszcze prezencik. Okej, czy jest tak rozsiane dość w ciekawy sposób. Może być ich aż 5 na tej mapie. Znowu mamy wysoki skok od 0 do 10. What the hell się dzieje z tymi duchami? Czemu te duchy są cursed? Że tak mega cursed. Okej, duchu, hello. I'm EMF dosłownie na ułamek sekundy. To jest twój pokój, nie? Tu robisz sporo interakcji, więc to musi być twój pokój. O Jesus. Ile tych interakcji będziesz robić? Raczej ghost eventów. Już uspokoiłeś się, duchu? Are you close? Are you friendly? How old are you? Where are you? Ok, Spirit Box na razie nam nie odpowiada. Ghost Orbów też nie widzę. A inne rzeczy musisz. Witaj, szafira. Witaj, śmierdzący ser. Śmierdzący ser gaming. Co, duchu, robisz? Jesus Christ, man. Czemu jesteś so ass? UV nie widzę, bo wszedłeś w moją sól. Nie zostawiłeś śladów. Więc też nie napisałeś. Chyba też tu walnąłeś ten, nie? Nie. Nie ma. No, słyszałem drzwi, dobra. Jeżeli dotknąłeś drzwi. Okay, na pewno dotykałeś tych drzwi. Gdzie jest EMF? Oh, Jesus. Ok, mam projektor dots. Ok, czy to jest Oni? Really? Okej. Stuprocentowo Oni. I mean, tyle ghost eventów. Czemu to jest źle, że to jest Oni? Bo Oni jak robi ghost event i nas nim trafi, to zabiera nam zamiast tam standardowych tam 10 czy 15%, zabiera nam 20% psychiki. Więc w teorii nasza psychika teraz po tych ghost eventach powinna być stankowana i trochę jest. I te skoki są dość big. Ale to jest ghost event był i to też ghost event. Ale ten wygląda crazy, ta aktywność, ten ekran. Więc ostatnie na Oni byłoby EMF 5, bo orbów na pewno nie ma, ultrafioletu nie ma, Spirit Box nie ma.
Dostaliśmy sporo ghost eventów, więc to chyba będzie po prostu Oni. No i to było Oni, I mean, ja, to był bardzo oczywisty Oni, takie ciągłe ghost eventy na postawanie nas. Oni kocha się pojawiać. Zdobyliśmy, ile punktów zdobyliśmy? 24 punkty wyzwania świątecznego. Zdobyliśmy też 250 dolarów za dzienne zrobienie punktu wydarzenia. Więc nice. No i 5000 oczywiście za tygodniowe wyzwanie, więc zrobiliśmy niezłą, niezłą kaskę. Bardzo proste wyzwanie. Wyzwanie typu szybko dobiegnij, szybko pobiegaj sobie po mapie, pozbieraj sobie nawet te punkty, te krampusy, prezenty i zdobądź 3 dowody i zmywaj się tak naprawdę. Spokojne <laughs> wyzwanie, jeszcze na fajnej mapie, takiej świątecznej, póki co jeszcze, jeżeli ktoś chce sobie jeszcze pofarmić punkty świąteczne, to na tej wyzwaniu można na spokojnie sobie jeszcze tam pobiegać i pozdobywać.